Tak, jak stoicie, tak zostajecie. To już puszczę, stał. stał. tak Dobra. Co oczywiście jest jak się to się jest a jak się okaże, że nie ma. Dzień dobry Państwu Proszę Państwa, no, przede wszystkim chciałbym żeby dla Państwa pośrednictwem, mediów najbliżsi górników i ratowników, którzy zginęli przyjęli moje wyrazy współczuć. Tragiczna sytuacja Ta praca, praca w kopalni na dole wiąże się z ryzykiem. I niestety czasem jest tak, że dochodzi do katastrofy wodniczej i tak się właśnie stało tutaj na pytku. Wszystko wskazuje na to, że to jest najgorsza katastrofa w dziejach tej kopalni, tej kopalni Pniówek. Wiemy w tej chwili, że pięciu źródłach zrównik ratownicy nie żyje. Wtedy jest też sześciu budynków w bardzo ciężkim stanie w szpitalów Ziemianowicach Śląskich, w związku z No i los tych, którzy zostali na dole. W sumie się jeden zastęp z ratowników cały, dwóch ze ściany, których wcześniej nie zdążono wydobyć. Los ich jest nieznany. W tej chwili zastępy ratownicze można dotrzeć do tego miejsca, gdzie najprawdopodobniej się znajdują. Niestety jest to duża odległość jak na warunki kopalni, powiedziałbym nawet bardzo duża, bo to jest ponad 200 metrów, które muszą przebyć w bardzo trudnych warunkach, gdzie cały czas trzeba doprowadzać powietrze, dlatego że no jest po prostu zagrożenie i ta jest wydłużana stopniowo przez, przez ratowników. Ale w dopiero wtedy jest wydłużana, kiedy jest możliwe wejście i kiedy to przewietrzenie już się dokona. rozmawiałem tutaj ze sztabem prezesowym, z, z ekspertami, z dyrekcją kopalń z Panem Prezesem. Na ten temat właśnie akcja w tej chwili akurat dosłownie w ostatnich minutach posunęła się dosyć znacząco, udało się tą atmosferę tam to powietrze poprawić. Natomiast jest to bardzo trudne. I i na pewno ta akcja nie będzie toczyła się szybko. Można to właściwie powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że, ten, że dotarcie do, do, do tych ratowników i górników, którzy tam się znajdują, no, zabierze jeszcze godziny, długie godziny. No ale męstwo ratowników, którzy są na dole, którzy w tej chwili tam walczą z żywiołem, no jest ogromne. Widziałem się przed chwilą z ratownikami. Także z częścią tego zastępu, który był tam w momencie wybuchu, i tymi ratownikami, którzy przeżyli i nie są poszkodowani, tylko poza lekkimi zatrapaniami. No. Niezwykłe męstwo, niezwykłe bohaterstwo i niezwykłe oddanie tej służbie dla kolegów, dla najbliższych, dla przyjaciół. Podziękowałem z całego serca za, za to niezwykłe bohaterstwo. Proszę Państwa, mam nadzieję, że, że tak jak mówią ratownicy, że idą po to, żeby wydobyć swoich kolegów żywych. Mam nadzieję, że tak się stanie. Mówimy się wszyscy o to, żeby tak się stało. Wszystko teraz w rękach opatrzności. Jeszcze raz tym, którzy zginęli, którzy przyjęli moje wyrazy współczucia. Bardzo trudna sytuacja.